Modelarskie Kowadło, witam w drugim krótkim odcinku poświęconym Kettenkradowi. Jak widzicie, model jest praktycznie gotowy. Udało mi się go poskładać do kupy. Naprawdę bardzo przyjemna rzecz. Nie jest to duży model tak naprawdę. Malowany był w większości, jak już wspominałem praktycznie chyba w pierwszym filmie, AK 110/25 German Grey. Jest też trochę skóry, kilka elementów odróżniających bryłkę, żeby to jakoś wyglądało. Tam w tle widzicie naczepkę Hopka Hansa, który będzie. Udało mi się zrobić drugi wariant. Jest tam też beczka, którą zamierzam dodać, a do przyczepki trzy zapasowe kanistry. Barwy, jakie się zdecydowałem, oznaczenia w sumie to jest według tego, co można było. 555. Batalion Motocykli 5. Dywizji Pancernej. Numer, oznaczenie WH 65 62 60, a nie, przepraszam, źle przeczytałem. Wehrmacht 63 62 67 to jest numer rejestracji tego pojazdu. No i będzie jeszcze chłopek, naczepka i na tym model zakończę. Recenzja będzie w osobnym. Ja jestem naprawdę z tego Kettenkrada zadowolony. Z mojej strony to w sumie wszystko. Etap budowy przebiega lekko, łatwo i przyjemnie. Nowych widzów serdecznie zapraszam do obserwowania mojego kanału, lajkowania, Was wszystkich do komentarzy, jak również do odwiedzenia moich pozostałych kanałów społecznościowych: Facebook, Instagram, TikTok, jak również Blogspot, na którym będziecie mogli zobaczyć wszystkie kolejne etapy każdej budowy, jaką mam. Dziękuję, dzięki, cześć.